Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Pataponu. Aha, nie spodziewaliście się, co? Dzisiaj kolejna próba na Arcpiesa. I już możecie zauważyć, co tu się dzieje. Ulepszona broń, nazwana? Lepszy hełm? Le- lepszy, nie wiem, powóz? No czary to jest taki e, karoca taka, rydwan. No zobaczcie, dwa razy lepszy poziom od uciszacza. No generalnie dziewiętnaście tysięcy H P. E, odporność na ogień. Zobaczcie, już prawie kończymy drugą umiejętność. Na tonie też ko-, e, już umiejętność. E, na Chinie też umiejętność. Tutaj na Kanie w ogóle jakiś kurde grzyb. Co tu się dzieje? No spokojnie, zaraz to wszystko zobaczycie. Tutaj też lekkie ulepszenia na Piyoko Riderze. Jakieś tam lance poulepszane, hełm trochę ulepszyłem. Tam, żeby był trochę lepszy. Tutaj znalazłem Susurapon, który idealnie pasował na China. Te bonus hełm zamieniony oczywiście z Uber Hero naszego. Tą tarczę wydropiłem, ale ona była już chyba w poprzednim odcinku. I tutaj największe zmiany się zadziały, zobaczcie. Musiałem no trochę poekspić poza nagraniem tych postaci. I doszedłem do naszego fajnego Yamszy, który, no jak widzicie, ma podwójny róg. I to, co on będzie odwalał w bitwie, to naprawdę będziecie pod wrażeniem. Ma też tam jakieś ulepszenia i tak dalej. Nałożyłem mu te pelerynki oczywiście, bo czemu by nie, bo będzie lepiej działać. No, więc generalnie teraz będzie mi, będę miał czas, żeby wam trochę odpowiedzieć, ponieważ teraz będzie przyspieszona część, ponieważ to jest pierwszy poziom, który bardzo dobrze znamy, prawda? Był on prosty, nie sprawia problemów, a robimy go jeszcze szybciej. Także tak, poza nagraniem, no trzy dni chyba nie nagrywałem, w sensie nie było odcinka, bo tak, to oczywiście starałem się dla was, no ja, najlepszy youtuber, można powiedzieć. Bardzo troszczę się o swoich widzów i robi wszystko, żeby odcinki były jak najlepsze, czyli przygotował się poza nagraniem. E, czyli tak, expiłem Yamszę, e, poekspiłem chwilę tam China, w sensie e, zacząłem expić Tateraza, tą klasę tarczownika, żeby, żeby pewne inne ulepszenia zdobyć. Jak widzieliście, też trochę pograłem na koniku zwykłym, żeby lepsze miał uderzenie ten nasz Piyoko Rider, który jest bardzo fajny, w późniejszym etapie gry jeszcze lepszy. No i jak widzieliście, bardzo szybko pokonane. Git skrzynki.
No i schodzimy do następnego pokoju. Pokoju? Next floor, nie? No to nasz następnego poziomu, no. Lepiej powiedzieć poziomu. Także no, widzicie? Znaczy nie widzicie, znaczy widzicie. Nie zważajcie na to, co mówię, dobra? Teraz zacznie się prawdziwa jazda. Zobaczycie, co tu się będzie działo. Pamiętajcie, siedem minut do końca. siedem minut. Ładujemy się oczywiście, żeby drzwi na, na jeden strzał zniszczyć. I no co, wędrujemy, żeby dopaść pierwszego przeciwnika. Dwa przyzwania mamy na koncie. Zobaczymy. Już słychać salamandrę. I pierwszy trend. Ładujemy się standardowo. I teraz przygotujcie się, bo zacznie się, zaczyna się. Podpalenia wszędzie. Już otrucie wleciało. Teraz lecą kule dźwiękowe. Salamandra zginęła, ten uśpiony, ten już ma czerwone H P. No i zginął. A nawet nie minęła jedna minuta, a my już pokonaliśmy dwóch przeciwników. A po, nie wiem, czy pamiętacie, ale w zeszłym odcinku zeszło nam to trochę. Tak z półtorej minuty, żeby pokonać, nie? Mamy jeszcze duży zapas czasu, przed nami jeszcze dwa trenty i jeden duży. No i oczywiście wszechobecne salamandry, prawda? O nich nie można zapominać. No właśnie. Korzystając z czasu, gdy rozwalamy drzwi, napiję się. Jakby ktoś pytał, znany pomarańczowy sok. Yy, no i tak. Jeżeli wam odpowiada taka forma, jaka jest teraz, to napiszcie proszę w komentarzu, ponieważ mogę więcej robić przebitek, mogę jakieś filmiki z farmienia robić. Jeżeli byście chcieli takie zobaczyć, to napiszcie w komentarzu. Yy, coś oczywiście ogarnę, ale też jakoś w ciekawej formie, żeby nie było za nudno, prawda? Jakieś wycinki, może coś śmiesznego się doda. Zobaczymy, ale najpierw napiszcie, czy byście chcieli takie poboczne bardziej odcinki, ponieważ staram się bardziej pokazywać fabułę, prawda? I takie główne elementy tej gierki. No i przed chwilą mogliście zobaczyć, że po trencie już nie ma śladu, spalił się na popiół. <laughs> No, salamandra padnęła, trend tutaj jest już, prawda, e, e, żywiony trutką naszą. <laughs> No zobaczcie, jeden strzał i go już nie ma. Jestem tak nafarmiony, w sensie jesteśmy, w sensie tyle spędziłem na farmieniu, że teraz rozwalamy wszystko jak idzie. Skrzynki lecą, bardzo fajnie.
No i generalnie bardzo dobry był wybór, żeby wybrać Yamchę. Bardzo dobry wybór, żeby wybrać. Bardzo dobry, yy, bardzo dobrym pomysłem było wyciągnięcie Yamchy. Dlaczego? No bo jak widzicie, wali takimi efektami statusu, że przeciwnicy śpią, jakby nie mieli nocki czy coś takiego. Jakby mieli nockę, w sensie pracę. <laughs> Cały czas jest otruwany. Zobaczcie, i zielone życie nadal. Także no nie ma zbytnio szans. No zobaczcie, już jest żółte i do takiego momentu nie mogłem dojść dwa razy w poprzednim odcinku. Dwie próby były. I nic to nie dało takiego efektu jak teraz. Także no zobaczcie, no co tu się dzieje. No tak naprawdę no jeszcze jeden strzał i go nie ma, nie? No patrzcie. Nawet Uber Hero nie musiał nic zrobić. No to jest... No właśnie. No właśnie, no właśnie. No tutaj istna masakra. Nasz Kanasult e, udało mu się <laughs> już przedwcześnie troszeczkę e, nacisnąć e, płytę, co pozwoliło nam zatrzymać czas w liczbie trzy dwadzieścia, w sensie minuta trzecia dwadzieścia sekund, co daje nam wynik prawie połowy czasu wykorzystanego, żeby pokonać ten etap. No nie wiem jak wy, ale to <laughs> jest bardzo duży według mnie yy, no, improvement. Także no, zbieramy klucz i idziemy do bossa tego arcybiesa. W sensie do arcybiesa też. Ale do bossa, którym arcybies będzie sterować, tak jak w poprzednich, nie? No, coś takiego. <laughs> Aha, i właśnie co do tego kontentu z pataponów, to możecie dawać jakieś pomysły na przykład, bo ja w głowie mi takie, mam takie pomysły, że na przykład pokazywanie mojego oryginalnego save'a, co tam się zmienia aktualnie, czy gram, czy nie gram w te patapony, nie wiem, jakieś moje własne challenge, wasze challenge, bo jeden nagrałem. Także no, jeżeli dotarliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu yy, lubię patapony i lubię, nie wiem, no, lubię patapony i lubię, nie wiem. <laughs> Ciekawe, tak? No, bardzo ciekawe. No, ale teraz skupmy się, bo czeka nas ważne spotkanie. Takie, nie wiem, coś tam. Czas na jedzonko, mały szuk. Przygotuj swój brzuch na każdego patapona, który czeka, by zostać zjedzonym. No i teraz prezentacja możliwości naszego szukla. Coż on potrafi.
No, można powiedzieć, że soczyście się najadł wcześniej. Także no. Arcybies oczywiście się przykleja. I lecimy z tym koksem. Oczywiście plan na walkę. Najpierw się ładujemy oczywiście, żeby jak najszybciej użyć mocy naszego kanału, Kanasulta, bo na niej oczywiście polegamy. No i trzy, trzy komendy i już to zostało zrobione. Oczywiście uciekamy przed tymi atakami. Nie wiem jak tutaj, ale w Pataponach dwa yy, zabranie takiego patapona skutkowało tym, że tak naprawdę został one-shotowany, został zjadany. Jedynym sposobem, żeby z tego go uratować, to właśnie ucieknięcie przed tym atakiem albo zachwianie podczas gdy patapon miał zostać zjedzony. Także no, widzicie, no, no Szuk nie ma co zrobić, no, dostał lek lekkie wciry i od razu ucieka, no. Na jego miejscu też bym to robił, no bo przecież tak nafidowanych pataponów to jeszcze pewno <laughs> nie widział. Także no, skacze do nas, skacze, ale nic mu to nie pomoże, ponieważ my odpalamy już super umiejętność, nasz Jamsz działa z tyłu, Chin tankuje i nasz Pioko Rider jeszcze tam pomaga. No zobaczcie, no zatrucie tak naprawdę też nam robi robotę. Jakby dodatkowy patapon. Według mnie zatrucie razem z takim e, mocnym cecekiem, czyli na przykład uśpienie albo zamienienie w lód, naprawdę no, wygrywa gierkę, tak? Jest strasznie mocny. No zobaczcie, my se skaczemy, tak naprawdę nie wiadomo po co, bo co chwilę jest usypiany. A mamy jeszcze, chciałbym zauważyć, trzy przyzwania, które jedno jest właśnie używane. No i... No i co? No. Czerwone życie, nie odpalił jeszcze super przyspieszenia takiego, jak zazwyczaj mają w naturze bossy z Patapon trzy. No i co? Mam nadzieję, że <laughs> w tym odcinku mi się nie, nie utnie nagranie głosowe, to głosowe. I ciekawe, o ciekawe, <laughs> dokończyliśmy go przyzwaniem. No i Szuk, biedny Szuk umiera, a arcybies został wypędzony i nam wypuścił klucz. Chociaż wolałbym skrzyneczkę. No ale skrzynek mamy już dużo, nie można narzekać, prawda? No i idziemy do przodu, idziemy. Zostały tylko drzwi do rozwalenia. Bo z tego co mi się wydaje, to będzie to dodatkowy klucz do wykorzystania później. Ponieważ po tych drzwiach wątpię, żeby były kolejne. No właśnie, dobrze zapamiętałem. I co widzimy? Zobaczcie.
Najlepsza skrzynka, znaczy prawie najlepsza, ale pomijmy tą najlepszą. Tak lubię ją zdobywać, jest po prostu świetna. Dlaczego? Bo najczęściej daje super unikatowe rzeczy, które są no bardzo dobre. Także skończyliśmy fajerwerki i wychodzimy z naszego hard stacka, który mieliśmy, ponieważ no w poprzednim odcinku dosłownie porażka, porażka, jeszcze raz porażka. Teraz loot. Bunny Hood, okej. Słabe. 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 Znaczy w sensie do, dobry poziom, ale nie potrzebuję tego. Dobry poziom. Słabe. Słabe. I co będzie w naszej skrzynce? Uhuhu. No właśnie, zaraz zobaczycie, co to zrobiło za różnicę. Chciałbym przypomnieć, że Chin teraz jest naszym tankiem. Zaraz po nim jest Kanasult i potem Pyoko Rider, no i Yamszy tankiem się nie da nazwać. Fajnie Ton i Kan nam zlewelowali. No i fajną liczbę pozostali zdobyli. <laughs> Więc teraz zobacz, zobaczcie to. Zanim się jeszcze pożegnam, to zobaczcie. Mieliśmy Bulgama de Bali, który dosyć spoko był, ale zobaczcie, co tu się dzieje. Większy atak, bo nie wiadomo ile, defense wskakuje, życie dwa razy większe, resisty większe. Te pozostałe tylko mniejsze jeden procent, ale to nieważne. Także no, jeżeli wam się odcinek spodobał, jeżeli chcecie więcej, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, no i oczekujcie więcej. Ja się z wami żegnam. Cześć!